Sans,
Ta?
mam pytanie odnośnie twojego specjalnego ataku. Nazywa się Gaster Blaster, tak?
Tak?
I tylko ty umiesz go używać, tak? Czyż to nie oznacza, że jesteś Gaster Blaster Master? Nie.
Cóż, totalnie, brachu. To magia, więc... Tak myślę, że jestem Gaster Blaster Master Caster. Za pierwszym razem, gdy próbowałem użyć blasterów, byłem Gaster Blaster Master Caster of Disaster, chociaż później potrzebowałem Gaster Blaster Master Caster of Disaster Blaster. Później.
Stop.